Cześć siemanko moi drodzy, Eloszka Kokoszka, a dzisiaj będę walczyć na śmierć i życie. A jak uda mi się przeżyć, to wygram tego banana, którego nawet nie mogę zjeść. <laughs> Większość z was pewnie dobrze o tym wie, że teraz są mega popularne gry na podstawie tego serialu Squid Game, który oglądałam i był naprawdę całkiem spoko. Na pewno go wiecie, zapamiętam, no nie? Bo czasami są takie seriale, które można obejrzeć, on był fajny, ale po miesiącu w ogóle zapomina się o nim, że się go oglądało. Większość youtuberów widziałam, że te gry Squid Games nagrywa w Robloxie i my na pewno też to nagramy, ale wiecie, na bandzie banan, tam będzie na pewno dużo śmieszniej. A ja dzisiaj, słuchajcie, wypróbuję jakieś gry na telefon, które, no nie wiem, inspirują się właśnie tym serialem. Czemu tu jest jakiś słup taki, wiecie, elektryczny? O co tu chodzi? To będzie mnie raziło prądem? Aha, dobra, tu musimy biec. Widzę, że nam się czas oj, dobra, teraz czas stać. No niestety, moi konkurenci tutaj poumierali, popadali. Stop. Nie chcę, wiecie, na pierwszej grze odpaść, nie? Wstyd by był. O, biegniemy, biegniemy, ale wskoczyłam! W ogóle nie wiem, czemu nie mam włosów, jestem łysa i jakaś biała i nawet nie mam oczu, ale okej, w takim razie. Lecim dalej, tu w ogóle pieniądze już dostajemy. O nie, coś tu muszę wybrać. No dobra, to ten. No i najgorsze wybrałam. Parasolkę muszę wyciąć. Co? Tu jakoś trzeba naciskać? A, dobra. Chyba nie można za długo przytrzymać. O, widzicie? Tam takie czerwone się pojawiło. A jeszcze mam czas mi leci! O matko! Dam radę, tak. Ojej, a 10 sekund. Oj, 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 oj. Oj. Udało się. Przeżyłam. Czemu mam parasolkę na czole? Co się tu dzieje? Chciałam wam też dać znać, że w moim sklepie missaga.pl właśnie wjechała taka dodatkowa dostawa, wiecie, uzupełnienie jakby rozmiarów z tymi koszulkami Aga Lalka, Aga Grażynka, więc jeżeli ktoś chciał sobie tą koszulkę zakupić, na przykład, nie wiem, w kolorze białym na rozmiar 9 na 10, to już od jakiegoś czasu one nie były dostępne, ale teraz już są. Domówiłam, więc jeżeli no, chcecie taką fajną koszuleczkę, to zapraszam. Link oczywiście do mojego sklepu macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie z... Co teraz? Trzeci level będzie chyba, no nie? Chyba tak. <gasps> Przeciąganie liny. Wygram to! Nie zabijecie mnie! Nie poddam się! Wygram banana, którego nawet zjeść nie mogę. Wygram go! O, je, patrzcie, jak tam ci spadają. Z budynku jakiegoś wielkiego. No i rozwaleni, dziękuję, do widzenia. Czemu oni tak wyglądało, jakby oni tam sami <laughs> skoczyli, no nie? To było dziwne. Głupia ta gra. A jeżeli zostawicie teraz łapkę w górę pod tym filmem, to powiem wam sekret. No to co? Zostawiliście już tą łapkę w górę? Mogę mówić? Bo jeżeli ktoś nie zostawił, to nie usłyszy wtedy tego sekretu. Dobrze wiem, że wszyscy uwielbiacie w moim wykonaniu Tokeboke, filmiki z Tokiboki. I słuchajcie, reaktywowałam swój kanał Agatoka gdzie wrzucam tam właśnie sobie takie luźne filmiki z Tokiboki, jak odkrywam jakieś różne sekrety w lokalizacjach. I na przykład ostatnio nagrałam, jak tam Grażynka szaleje, wiecie, w centrum handlowym. Więc to jest ten sekret, bo niektórzy z was mogli w ogóle tego nie ogarnąć, że mam dodatkowy kanał właśnie z Toczką Boczką, więc słuchajcie, wbijajcie na niego, oglądajcie te filmiki, tam wiecie, łapkujcie, subskrybujcie i tak dalej. Link oczywiście macie w też opisie i w przypiętym komentarzu i zresztą gdzieś pewnie na końcu filmu będzie też, wiecie, takie do kliknięcia, no nie? Oczywiście tutaj też będę wrzucała Tokę Bokę, tylko tutaj będę, wiecie, wrzucała takie historyjki bardziej. Co ja mam tu jakąś kulkę rzucić? Aha, do dziurki, żeby wpadła. Oh my god, i mam tylko <gasps> tak mało szans. No, ale właśnie, ja tutaj Tokę Bokę też będę wrzucała na ten kanał, ale tu będą takie typowe historyjki, a na tamtym kanale Agatoka po prostu są takie, wiecie, luźniejsze filmy. Dobra, poczekajcie, bo ja muszę się skupić, bo ja gadam. O! Wpadła? Wpadła? Nie no, jestem mistrzem tych gier! Czemu mam jeszcze dalej rzucać? Przecież wpadła! Po co jeszcze raz? Już to nie wpadła teraz! O co tu chodzi? Czemu jeszcze mam rzucać? No wpadły, no i co? Po co? <laughs> Chyba że to będzie kto, wiecie, trafi więcej. Nie mówcie, że wszystkie miałam tam trafić. Nie, no wygrałam, zobaczcie, cieszę się. <laughs> Cieszę się jak szalona, o właśnie tak. Przeżyłam, wygram banana, jej! Nie mam nawet w tej grze ust, żeby zjeść tego banana. No ale właśnie, tego banana nie można zjeść, więc wszystko się zgadza. W ogóle to jest, słuchajcie, piórnik, nie? Banan. Ja bym chciała kiedyś mieć taki w swoim sklepie, ale raczej ciężko coś takiego będzie wyprodukować tutaj, wiecie, w Polsce, bo ja wszystkie swoje rzeczy, które mam w sklepie, są, wiecie, produkcji polskiej, tak ja nie zamawiam gdzieś tego tam z Chin czy coś. To nie jest badziew, nie? Bo nie lubię badziewia. Dobra. Piąty level, w ogóle tu będzie chyba więcej leveli, jakby poziomów niż w grze, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiadomo tak naprawdę, bo teraz to powinien być już ostatni. Co to mi pokazuje, które ja mam skakać? To mi pokazało już? Bez sensu. Już to wystarczy zapamiętać. To jest głupie. Za łatwa jest ta gra, no nie? Te w Robloxie chyba są cięższe. Tak mi się wydaje. W ogóle tam jakieś rekiny pływały, matko jedyna. Kolejny level, teraz w jakimś deszczu mam biec. I zbierać apteczki. Dobra. Nie wpadam tutaj, nie wpadam. Burza, Boże, grzmi. O matko, o matko, o matko. Jak coś, to słuchajcie, mam chyba jeszcze jedną grę z tej serii na telefon. Zaraz ją też sprawdzę, bo ta to jest taka, wiecie, trochę aż za łatwa, no nie? Czemu tu jakiś typ z pałką na mnie czekał? Tap fast? On ma pałkę, a ja mam tylko ręce? Ale kopniaka mu zasadziłam. I się spalił od prądu. No i super, i się cieszę, nie? <laughs> Bo wygrałam tutaj 1500 jakiejś kasy i ja jestem ciekawa, co ja mogę z tym zrobić. Czy ja mogę ją jakoś wydać? Aha, i teraz jest jakby trochę ciężej, tak? Kolejny level, że robię to samo, tylko mam teraz tutaj przeszkody, nie mogę w nie wpaść. No dobra, spróbujmy jeszcze to chwilę pograć, zobaczymy, czy coś tu się zmieni. Czy będzie dalej taka nuda. To zobaczymy. Dobra.
<laughs> Waliłam mu ręką w kolano, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie, tu jest już w kółko to samo. To ja już nie chcę w to grać. To gramy w takim razie w inną. Dobra, zaczynamy tu, widzę, od tego samego. Oj, oj, oj. Ciekawe, kiedy mogę źle coś zrobić. A teraz specjalnie zrobię źle. Przegrałam. No okej, super. I zaczynam od nowa. Ale fan, ale fan. Oj, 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 oj. Ale dobra, muszę pamiętać, że walczę o banana, no nie? O drugiego banana, bo tam wygrałam banana, a teraz chcę mieć drugiego. Uwaga, przeciąganie liny. A tu taka typiara z kowbojskim kapeluszem. Ciągnijcie, koledzy! Ciągnąć, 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 bo nie dostaniemy banana! Ciągnąć! Ojej, aha, bo tu się zmienia u góry, widzicie? Ojej, a to trzeba tak różnie klikać. Ciągnąć, kowboje, ciągnąć, musimy ich pokonać. Dajecie, będzie do... No co to się tak zmienia? Ej, ta gra już jest trochę cięższa, nie? Nie jest takie hop siup. Wygramy to! Motywuję was, <laughs> motywuję was do zwycięstwa. Jest, udało się, pokonaliśmy innych kowboi. <laughs> Czemu tu wszyscy mają czapki kowbojskie, nie wiem. A, to parzyste i nieparzyste, tak? A które to jest? Ja nie wiem po angielsku, które to jest. Dobra, nie wiem, co ja będę tu robiła. Będę klikała... Dwie mam wziąć, okej. Dobra, on teraz wziął te. Zabrał mi kolejne? O co w tej grze chodzi? Ja zaraz umrę. O, wygrałam. <laughs> Postawmy ileś tych kulek. Teraz ta druga osoba obstawia, czy to były parzyste, czy nieparzyste i jak dobrze odpowie, to wiecie, to wtedy nam zgarnia kulki, no nie? Dobra, teraz to. I musimy jej wszystkie zabrać. Dobra, kolejne zabraliśmy. Ja dam jedną. Ciekawe, czy zgadnie. No i co? Ha! Zabrała, no nie. Oddawaj kulki swoje! To są kulki z automatu, no nie? Oddawaj je!
Oddawaj!
Nie, chyba zabrała mi. Przecież to można grać w nieskończono. O, dobra, wygrałam jednak już. No nie, i tu znowu mi pokażą, które są chyba... Jak ja mam... Co? Jak ja mam to zapamiętać? No dobra, na to to wiem. Tu nie można, ale dobra, fajnie, że przed... O, jaka typiara skoczy tutaj. Dobra, i teraz ty idź pierwsza, bo ja nie pamiętam, gdzie iść. Tu da radę, okej, tutaj już nie, czyli tu można. Tylko jedna kafelka w rzędzie jest dobra, no nie? A inne się zbijają jakby, w sensie druga się zbija. Więc dobra, czyli tu było okej, tu było okej, tu było okej. A teraz gdzie, bo nie pamiętam. Dobra, za typiarką skaczę. Tu było, tu było. Oj, tu nie było. <laughs> Dobrze jest. Jak to? Czy ona też z tamtej spadła? Czy ja coś źle zrobiłam? No i już przegrałam, nie dostanę banana. Chyba dalej tutaj było. Nie pamiętam teraz. Niech ktoś przede mną skoczy, niech się ktoś poświęci. A, bo mi się czas skończył chyba u góry, dlatego ja przegrałam. Dobra, czaję bazę. Ej, no to szybko niech ktoś leci, skakać. Miś Gaga Cowboy nie może przegrać. No, ej, co mnie posuwasz? Nie posuwaj mnie. No i koniec, już czasu jest.
O nie! To jak to zrobić? Ja muszę serio zapamiętać. Muszę pod koniec zapamiętać, bo oni na początku pod koniec. Jak to leci pod koniec? Na zmianę jest cały czas. Dobra, pod koniec jest cały czas na zmianę, więc tutaj lecimy za nimi. Tu jest ok. Tu jest też ok. Tu już nie jest ok. Tu jest wtedy ok. I teraz niech ktoś poleci, bo tam później było na zmianę cały czas. Skacz. Tu nie, tu. Dobra, jeszcze jedna osoba niech przynajmniej. Dawaj no. Szybciej, szybciej. No co on mnie tak Jak ona spadła? Co się tu dzieje? Ej, dobra. Skaczę. No nie! Głupia gra! Wkurza mnie to. Co za disgusting w ogóle. O nie, i teraz było chyba tam inaczej już. No nie przejdę tego! Ostatni raz, słuchajcie, próbuję, bo ja już na to nie mam siły. Znaczy, że nie dostanę drugiego banana, nie? Trudno. O, typek dobrze skacze, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, jak lecimy. Patrzcie, ale cwaniak. Dobra, co dalej teraz? Jezus, szybko, niech ktoś tu przyjdzie, no. Skacz. Dobra, czyli to było złe. Co? Nienawidzę tej gry! <laughs> Nie gram w nią więcej! Zirytowałam się tylko! Spokój i cisza tylko może mnie uratować. Ta druga gierka była nawet całkiem spoko, dużo lepsza niż ta pierwsza, ale powiem wam, że gdybym miała się naprawdę znaleźć w takiej sytuacji, że miałabym, wiecie, nie wiem, walczyć o życie za jakieś tam pieniądze czy coś, to bym chyba miała to gdzieś, no nie? Bo pieniądze są fajne, owszem, fajnie mieć pieniądze, ale no wiecie, życie mamy jedno, no nie? Pieniądze zawsze można zarobić, a życie jedno, więc nie wzięłabym chyba w czymś takim udziału.